Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność.
To, co się wydarzyło w ostatnich latach, to uważam, że e, było bardzo złe. Podzielono Polaków w rodzinach, w zakładach pracy, wszędzie. A przecież ludzie z natury są dobrzy. Ludzie są prawi. Kochają prawdę, uczciwość. Karmieni nienawiścią, kłamstwami, nie mając dostępu do innych źródeł informacji, pomału najlepsi ludzie zaczynają w ten sposób myśleć. A jesteśmy w nowoczesnym świecie. Os- kraje, Europa, świat pędzi, rozwija się. Demokracja w wielu krajach również jest zagrożona. Ale my, Kaszubi, Pomorzanie, nie możemy dopuścić do tego, żeby naszą ojczyzną rządziły to totalitarne reżimy. E, ubolewam nad tym bardzo, że Polska, zawsze gościnna, otwarta, zamyka się na cały świat, kłóci się ze wszystkimi sąsiadami. Nawet Ukraina, której pomagaliśmy, też już nie jest, e, prawda, nie jesteśmy w porządku. Zamiast sięgnąć po środki Unii Europejskiej, ogranicza się finansowanie wielu przedsięwzięć.
Proszę Państwa, nie przywitała nas tutaj w Kartuzach dobra, dobra pogoda, ale niektórzy by powiedzieli tak, że dobra pogoda jest zawsze, jeśli rzeczywiście prowadzi do zwycięstwa. I Danki, Danki Rek, i Sylwia Laskowska-Bobules tutaj, i Błażej Matkowski, którego też tutaj witamy. <clears throat> Także słuchajcie, jest wybór, jest wybór, to trzeba dzisiaj po- powiedzieć. Wcale nie jest tak, że, że nie mamy na kogo głosować. Nawet, nawet kandydaci usytuowani w dalszych, na, na, na dalszych pozycjach mają oczywiście szansę i ja życzę każdemu z Państwa takiego, takiego zwycięstwa. Rzeczywiście, proszę Państwa, po Po tej trwającej blisko siedemdziesiąt dni ostrej, ostrej kampanii, myślę, że dzisiaj możemy powiedzieć i, i chyba to potwierdzacie, bo w tym gronie jest też trochę ludzi, nazwijmy to w podobnym wieku jak ja, i pamiętamy e, i wiemy o tym, że jak stoły rodzinne, e, rodziny są podzielone, e, podzielone ze względu na politykę. I my chcielibyśmy, żeby tak e, najzwyczajniej nie było po, e, po tych wyborach, bo trzeba się szybko, szybko w naszym kraju, w naszych rodzinach, w naszych społecznościach lokalnych absolutnie pojednać, bo to, co jest, to, co nas najbardziej interesuje, to to, żeby nasza ojczyzna, mała ojczyzna również, rozwijała się jak, jak najszybciej, bynajmniej nie w konfliktach. No dla nas ważne jest, żeby przywrócić Polsce samorządność, taką prawdziwą, w której, w której samorządy mają, e, mają dostęp do, e, do środków, które wypracowują członkowie wspólnoty lokalnej, a nie, a nie uprawianie takiego i hołdowanie takiego klientelizmu, który polega na tym, że, że wisimy na klamkach u wojewody, wisimy na klamce, na klamkach ministerialnych i czekamy, aż, aż nam coś skapnie z pańskiego, z pańskiego stołu. Z taką samorządnością się nie zgadzamy. Ona nie była budowana w taki sposób, kiedy e, wspólnoty lokalne powstawały. E, To samo jeśli chodzi o praworządność w Polsce. Przecież i tutaj w Kartuzach, i tu, i w Wejherowie, w wielu innych mniejszych miastach, nie będę wymieniać tutaj e, Gdańska i, i, i Gdynię, ale w tych miastach też trwały protesty pod, pod sądami, kiedy widzieliśmy, że nie jest niszczona, niszczona praworządność w Polsce. I wreszcie prawa kobiet, które są niezwykle istotne i kobiety mają o to wiele, wiele pretensji, że są najzwyczajniej pomijane i nieupodmiotowiane. No, ważne jest, żebyśmy, żebyśmy budowali ten poczucie, to poczucie wspólnoty wokół kilku najważniejszych spraw. Przywrócenie w Polsce demokracji, praworządności. To także troska o rozwój lokalnych, lokalnych wspólnot, a więc działanie na rzecz samorządu terytorialnego. Prawa kobiet, przywrócenie szkoły, szkoły, która nie jest szkołą w konwencji ministra Czarnka, ale szkołą niezwykle otwartą, która, która jest otwarta też i na inicjatywę nauczycieli, rodziców, ale także na różnego rodzaju organizacje pozarządowe. No bardzo nam zależy na tym, żeby polska szkoła nie była ogarnięta y, y, jakąś indoktrynacją. No więc wydaje się, że zatrzymuję się tutaj trochę przy tej szkole, bo jutro obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej. Jutro czcimy i nauczycieli, i polską, i, i polską szkołę. I warto na to, warto na jakość polskiej szkoły zwrócić, zwrócić uwagę. Myślę, że wszystkim tym ludziom dobrej woli, którzy pracowali nad, e, swoimi kandydatami, nad kampanią swoich kandydatów. Bardzo chcę serdecznie podziękować za to zaangażowanie. Mamy jeszcze do wykonania przez te kilka godzin e, trochę pracy, bo wiemy, że nasi sąsiedzi, e, część z nich nie jest zainteresowana wyborami. Warto zwrócić uwagę na to, że każdy głos się liczy. Słyszymy co jakiś czas takie sformułowania: a mój głos nie jest ważny. Co tam mój głos zrobi? Dam sobie spokój z, z wyborami, zwłaszcza jak, jeśli będzie taka pogoda jak, jak dziś. Ale wyobraźcie sobie, jeśli w województwie pomorskim liczba głosujących jest milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy, blisko milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Niech dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy osób pomyśli w taki sam sposób, że mój głos nie jest ważny, nie idę na wybory. To po prostu jakie będą straty? Ja chcę przypomnieć, cztery lata temu Janka Kwiecień, która startowała stąd, stąd z tego powiatu, czterysta głosów jej zabrakło, żeby zostać posłem. Każdy głos się liczy. I jeśli chcemy mieć ojczyznę, jeśli chcemy mieć kraj, który się liczy w Europie, który się liczy w Unii Europejskiej, kraj, który sięga też po środki europejskie i który, i który e, myśli o przyszłości, oddajmy głos piętnastego, piętnastego października na ludzi Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Rozmawialiśmy sobie trochę w kuluarach, że tutaj z Błażejem dzisiaj robimy dla, dla, za support tak naprawdę Danuty, bo chcemy pokazać, że jako koalicja stawiamy na współpracę. Że tak naprawdę wszyscy gramy do jednej bramki, wszyscy, wszystkim nam zależy na tym samym. Zależy nam po prostu na zwycięstwie. I po to zdecydowałyśmy się z Danutą wziąć udział w tych wyborach. Danuta jako posłanka ziemi kartuskiej, ja jako posłanka ziemi żukowskiej wierzymy, że to się tak naprawdę nam powiedzie, dlatego że nie ma nic cenniejszego niż nasze piękne Kaszuby. Razem to wiemy, razem działamy w sejmiku, razem się wspieramy i tak naprawdę w tej współpracy jest naprawdę siła. I jest jeszcze coś więcej. Obie jesteśmy kobietami, wiemy, że te wybory są wyjątkowe. Słuchajcie, pan marszałek powiedział trochę o, o wyborach, o tym, żeby iść na wybory. My oczywiście od początku też wspieramy kampanię Kobiety to siła. Idźmy na wybory, ale co jest jeszcze ważne, słuchajcie, tak naprawdę pięćdziesiąt dwa procent społeczeństwa naszego uprawnionego do głosowania to są kobiety, także tak naprawdę przyszłość jest w naszych rękach. My jesteśmy w stanie same wygrać te wybory. Także dziewczyny, bierzemy babcie, prababcie, córki, koleżanki, przyjaciółki, idziemy na wybory i mówimy, że cicho już byłyśmy, teraz jest czas dla nas.
Proszę Państwa, na początku chcę powiedzieć, co nas łączy. Łączą nas Kartuzy. Niedawno pani Danuta powiedziała, że mój pradziadek, kiedy się tutaj po wojnie przeprowadził, panią Danutę uczył.
Potem mój dziadek, który jest tutaj, przez wiele lat wraz z moją babcią prowadzi, pracowali w szpitalu na rzecz e, służby zdrowia, e, służbie ludzi. Proszę Państwa, ja jako osoba z niepełnosprawnościami jestem na tych listach właśnie po to, żeby reprezentować dwanaście procent społeczeństwa, które stanowią osoby z niepełnosprawnościami. Czas, aby ta grupa miała naprawdę silną i realną y, reprezentację w naszym Sejmie, w parlamencie.
Tutaj znajomych właśnie, z którymi miałam przyjemność i zaszczyt jechać do Warszawy nie tak dawno. Ale chciałam wam powiedzieć jedną rzecz o waszej kandydatce. Tak będę o niej mówiła, bo pani Danuta to jest wasza kandydatka, stąd z Kartuz. Ja pierwszy raz zobaczyłam, poznałam panią Danusię, jak byłam na jednej z pierwszych moich zbiórek podpisów w Szymbarku. Wtedy podeszłam do osoby, poprosiłam o złożenie podpisu, przedstawiłam się, powiedziałam, kim jestem. I pani Danuta wtedy taka jeszcze zdziwiona, bo jeszcze nie wszyscy, do wszystkich dotarły informacje o tym, że ja będę tutaj kandydatką, ale oczywiście uprzejmie podpisała mi się. Ale kiedy kilka dni później widziałyśmy się tu na tym rynku w Kartuzach na święcie flagi kaszubskiej, to przywitała mnie już z otwartymi ramionami, wręcz naprawdę szła do mnie z otwartymi ramionami, żeby mnie wyściskać, bo już po prostu y, znała te informacje, poznała mnie i to jest właśnie, ja ją taką zawsze y, będę pamiętać i ta otwartość, ta serdeczność, ta gościnność, to ciepło, ta troska, którą też miałam okazję, miałyśmy okazję naprawdę długo rozmawiać wracając z Warszawy. Naprawdę to są atuty, na które warto zagłosować, bo te wszystkie rzeczy są potrzebne w parlamencie. Nie potrzebujemy tam tylko i wyłącznie najlepiej wykształconych prawników. Owszem, również oni też są potrzebni, ale potrzebujemy ciepłych, troskliwych, odważnych, otwartych, mądrych, doświadczonych kobiet. I taką osobą jest Danuta Rek. Jest na pewno takich kobiet na naszych listach całej opozycji mnóstwo. Jeżeli ktoś z Państwa będzie głosował nawet w innym okręgu być może, to też jestem przekonana, znajdzie swoją wybraną kandydatkę i będzie mógł oddać dobry głos. Ja mam dzisiaj, chodzę ostatni dzień w takiej koszulce inicjatywa Głos Kobiet, Twój wybór. To są, to jest jedna z akcji profrekwencyjnych mobilizujących do głosowania, którą organizują, które organizuje społeczeństwo obywatelskie, organizacje pozarządowe, tak strasznie pomijane również bardzo często i deptane przez Zjednoczoną Prawicę.
Te organizacje, jedyne miejsce ich wysłuchania w parlamencie w ostatniej kadencji to był właśnie Senat. To do Senatu zapraszał ich marszałek Grodzki i senatorowie, organizowali wysłuchania w różnych ważnych społecznych kwestiach, o których nie chcieli słuchać, nie chciała słuchać większość sejmowa. Dlatego warto też wybrać do Senatu dobrze, wybrać, głosować na Pakt Senacki, którego tutaj w tym okręgu, między innymi w powiecie kartuskim, jestem reprezentantką i bardzo Państwa proszę o, o głosy, bo jestem przekonana, że w takiej ekipie, jeśli w Sejmie będzie Danuta, jeśli w Sejmie będą dobre, mądre kobiety, jeśli będziemy mieć troskliwych ludzi również w Senacie, to naprawdę uda nam się już od szesnastego października zmieniać ten kraj na kraj ludzi szczęśliwych przede wszystkim, nie wiecznie zmartwionych, zatroskanych, zmęczonych, wściekłych. Nie chcemy już być dłużej wściekli. Chcemy w końcu odetchnąć, chcemy w końcu się cieszyć, chcemy żyć w zdrowiu i w spokoju i w bezpieczeństwie. Dlatego musimy wygrać, jestem przekonana, że wygramy już w niedzielę. Zachęcam do pójścia na wybory. Dziękuję bardzo.